Hej, cześć wszystkim, z tej strony Judi i witam was w kolejnym już odcinku serii Let's Play Heroes trzy Wrota Żywiołów. Jak widać, w tej rundce już nie jestem w stanie nic zrobić. No niestety, nic nie zrobię, ponieważ e, ruch mi się skończył. No a dzisiaj, dzisiaj zamierzam... O, widzieliście, pomarańczowy stracił zamek. A w sumie pomarańczowego nie zamierzam na razie bić, pomarańczowy może mi się przydać. A to w ten sposób może mi się przydać, że jako jedyny jeszcze, wiecie, on już nie ma żadnego sojusznika, natomiast e, zielony jest sojusznikiem e, tego. E, jego sojusznikiem jest jeszcze niebieski i brązowy. Dobra, na razie idziemy sobie gdzieś w tym kierunku. Kolejną rundkę też możemy tutaj e, sobie już cofnąć. No do... O, pomarańczowy traci kolejny zamek. Ale mimo wszystko brązowy i niebieski nie są dla mnie problemem, możecie mi uwierzyć. Oni są naprawdę chwilowo słabi. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy jakieś przejście tajemne. Nie mam bladego pojęcia, dokąd ono prowadzi. O, ale przynajmniej sobie zwiększymy kasę. O, a nie, bo to jeszcze... A przeczekajmy sobie rundkę, bo już ktoś, jak widać, to wszedł w to miejsce. Natomiast my to za chwilę zrobimy. Mhm, jak tam brązowy? Ja sobie zaraz też troszeczkę porekrutuję. Moim celem jest tutaj troszeczkę pozdobywać na zewnątrz, że to, co jest na powierzchni, chcę, żeby było moje. Myślę, że mnie rozumiecie. A potem dopiero zajmę się e, tym, co jest pode mną. O, zamek! Ale fajnie. Jakiś jest tam koleś, jeszcze coś, ale bijemy. Jasne, na razie walka z tym gościem, a teraz... A nie, od razu o zamek była walka, spoko. E, mogę... Smoki osiem! O, nice. Przydadzą się. Nie oszukuję was, przydadzą się, naprawdę. E, ogólnie myślę, żeby pooddawać sobie artefakty jakiejś innej postaci. Może jest ktoś mocny? Nie, nie ma nikogo mocnego. A szkoda, szkoda. E, nie, na razie nie chcę rekrutować, ponieważ chcę wam powiedzieć moją taktykę. Nie wiem, dlaczego ja wcześniej nie używałem wizji. Taka prawda, nie mam pojęcia, dlaczego ja nie używałem wizji. Zamierzam pooddawać te takie przedmioty, które już mi się za bardzo nie przydają. W ogóle sprawdzałem, że mogę rzeczywiście, ktoś mi pisał, stworzyć zestaw tym z hełmem gromu, z tym Gladiusem Tytana. Tylko szczerze, nie zamierzam go robić. A wiecie, dlaczego nie zamierzam go robić? Yy, Nie, a może nie ta tarcza, tylko ta. Yy, Nie zamierzam go robić z tego prostego powodu, yy, że... A może to w ten sposób zrobimy, o. O nie, bo tak się nie dam wszystkiego wyjąć. Yy, Z tego powodu, że ten... Yy, O, mamy dwa te hełmy. Że, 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 że jest, już zgubię się w słowach. Jest jeszcze coś niepotrzebnego, dobra, te rzeczy, bo te smocze rzeczy chcę zostawić. Może kiedyś mi się uda stworzyć smoczy set, bo mało brakuje. W sumie nie wiem, czego jeszcze brakuje, ale na pewno czegoś brakuje. Jeszcze chyba jednego pierścienia, innego takiego zastygłego oka. W każdym razie, w każdym bądź razie, ten set tego tytana jest fajny, bo daje możliwość rzucania czaru o sile sześćset, który nie kosztuje ani troszeczkę many. Ogarniacie, nic, ani troszeczkę, ani minimum. Taki fajny jest. No ale też oczywiście yy, są pewne minusy, ponieważ moje statystyki wtedy ataku i tych innych są słabsze, bo po prostu muszę zdjąć na przykład taki hełm, yy, muszę sobie inną zbroję założyć, inny coś tam, inną tarczę właśnie, więc no mi to się tak bardzo nie przyda. Yy, w każdym razie jednak, dobra, ja sobie muszę tutaj trochę... O, fajnie jest to miejsce, spoko. Przynajmniej odkryjemy co nieco. O, tu można nieźle zwiększyć staty. Okej, to idziemy tutaj. Tego tamtego hełmu nie robię. Tu sobie obronę zwiększymy, natomiast tu sobie jeszcze raz moc zwiększymy. Chcę jednak, żeby moje czary miały większą moc i tak mam już wystarczająco dużo wiedzy. Punkty, punkty mi się jakoś tak szybko nie kończą. A, a, a ten gdzie idzie? No a tak wiecie, muszę się orientować, oni tak chodzą w tak zastraszająco szybkim tempie. Oczywiście mógłbym to zwolnić, ale wtedy to zaś by za długo trwała runda, więc też tak się bawić nie zamierzam. E, dobra, to ma sens. Ja będę zamierzał, jeżeli zobaczę jakieś takie neutralne jednostki, poużywać wizji i sprawdzić, czy one na przykład za jakąś... Mogę się gdzieś teleport... Ej, mogę tutaj? Tak w ciemność? Nawet nie wiedziałem. Ale fajne. Nawet nie wiedziałem, że tak można. E, o, o, na przykład jest tu jakaś banda tych czarodziei, którzy są naprawdę... Czekajcie, a tutaj nie ma niczego jeszcze na dole? Uuu, tu jest zamek. A to przyjdziemy zaraz jak coś. E, w każdym razie pokażę wam, o co mi chodzi. Będziemy używać wizji sobie. Teraz będzie nam pisać, że za sto siedemdziesiąt, ale ich jest aż czterysta. O mój Boże, no ale ja tyle pieniędzy nie mam, a ci? Tych jest sto sześćdziesiąt za sześćdziesiąt cztery tysiące, więc tych już mógłbym mieć. Ale może jakieś lepsze jednostki znajdę? Nie mam pojęcia. Najlepiej to z mojego zamku by się ktoś przydał. Ym, albo złote smoki, które posiadam też ze sobą. No to byłyby fajne, ale to chyba aż za duży szczyt marzeń. Na razie nie mogę zbyt dużo rek... O, zielony zabrał pomarańczowemu, ale pomarańczowy odbił. Ale szybkie tutaj się dzieją akcje. Dobra, idziemy na razie w tą stronę. Tam jest ten zamek, jak mówię. Aha. Może pójdziemy... O, o, o! Czekajcie, jeszcze raz włączamy wizję. Ta wizja jest bardzo tania, bo ona kosztuje dwa many. Yy, więc tutaj prawie, że nic nie tracę. Za dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Ej, bierzemy je. dwieście pięćdziesiąt siedem, a ja mam te żywiołaki. Jasne, że bierzemy. Wow, ale zwiększyłem sobie siłę armii. No to teraz to już zwiększyłem tak naprawdę swoją siłę armii. W sumie tam znajduje się jeszcze dość dużo neutralnych jednostek, tylko na razie ich nie porekrutuję, jak widać, bo mam za mało zamków, a kasa aż tak szybko nie rośnie. No nie oszukujmy się, zaraz zobaczę, ile mi dziennie rośnie. Bo wystarczy, że chyba w ten zamek sobie kliknę. Oj, niebieski zaś odbił. Jezu, ale tutaj trwa bitwa o ten zamek, który jest na północ od tego mojego początkowego. O, a tam chodzi sobie przeciwnik. Wiecie co, ja tu sobie kogoś zrekrutuję może. Tak for fun, mimo wszystko stracę trochę kasy, ale żeby ktoś w tym zamku siedział. Eee, w każdym razie, dobra, idziemy walczyć o ten zamek. Ten zamek będzie mój. Tam chyba jest jakiś przeciwnik, no ale no, oni, no właśnie, ośmiu straciłem. Eee, tu sobie zwiększę A, moc, jasne, że moc. Wiedzy mam, jak mówię, dużo. Czy jest tu coś jeszcze interesującego? Chyba nie. W każdym razie, czekajcie, tutaj można to klikając. Tak, siedemnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt teraz będę zarabiać na rundkę. O ile nie stracę za chwilę pewnie jakiegoś zamku. No trochę ciężko jest ogarniać. Na razie tak naprawdę muszę stworzyć taką mocną armię. Może jeszcze ktoś się do mnie przyłączy. No to by się naprawdę przydało. W ogóle to ja sobie posprzedaję drewno i te sprawy, bo to zawsze troszeczkę pieniążków jest. A, a jednak one się przydadzą. No Jezu, tutaj brązowy się... Oj, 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 ja to zaatakował mi zamek, przegrałem, ale smutne. Pomarańczowy zabrał mi nekropolis. Teraz już zarabiam tylko piętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt. Czekajcie, tutaj ktoś podbiegł, jestem pewien, że ktoś tu jest. Jest! I to jakiś taki... To nie jest jego najsilniejszy bohater? Czekajcie. Bo ja się teraz nie orientować, czy to jest najlepszy, czy nie. Ja tu mogę kogoś zrekrutować. Wiecie co, na razie nie wiem, czy ja idę na najsilniejszego. To jest chyba ich najsilniejszy. Mam takie... Co? Nie, ja tego nie chcę. To chcę, dobra. Chcę wszystko powymieniać sobie na kasę. W sumie to może to mi się, czekajcie, które mi się przyda do żywiołaków? Żywiołaki to chyba, za... no to sobie zostawiam, znaczy wszystko sprzedam, walić to. Potem będę co najwyżej, ojejku, po co ja to sprzedałem? Ale na razie potrzebne mi są tylko i wyłącznie pieniądze, bowiem może jakieś neutralne jednostki się przyłączą. To zawsze trochę kasy jest. A jeszcze właśnie chciałem zobaczyć, czy to jest najsilniejszy ich bohater. Tak, to jest najsilniejszy i on ma dość mocną armię. Wiecie co, nawet jeżeli miałbym oddać ten zamek, to ja chwilowo nie chcę na gościa iść. Taka prawda, nie chcę iść na tego gościa. Yy, on może być naprawdę mocny. Ja to bym raczej chciał tam zobaczyć, tam wciąż nie ma jakichś neutralnych, fajnych jednostek. To mnie bardziej interesuje po prostu. Yy, yy, Wataha cyklopów. <gasps> Kolejne żywiołaki i smoki! Wow, no dobra, chyba moje, moje życzenia się... Dobra, te nie będą chciały i tak przyłączyć się za żadną kasę. O, arena legionisty. Za sześćdziesiąt siedem tysięcy mogę je wziąć, a smoki za dwieście tysięcy, ale pięćdziesiąt jeden. Bierzemy tych sto osiemdziesiąt, a już yy, posiadam, jak widzicie, yy, wiecie co, yy, już je posiadam, czyli mam ich już pięćset siedemnaście. Ich atak dzięki zwiększonym statystykom to jest aż pięćdziesiąt pięć. Wow. Niezły. Niezły, niezły, naprawdę niezły. Czy tu znajdują się jeszcze jakieś jednostki? Nie wiem. Um, tego zamku nie straciłem, co nie? Bo mi się udał... Oni tu jeszcze gdzieś... O, tu mają ten zamek, dobra, tu im będę musiał go odebrać. Na razie dajemy rundkę kolejną. E, zaczynam przejmować ogólnie powierzchnię. Nawet jeżeli stracę swój rodzimy zamek, a coś czuję, że stracę, to zrobię to tylko po to, żeby się wzmocnić. Ja na razie będę zbierać pieniądze choćby na te złote smoki. E, no, ci goście się przydają, ale jak mam wizję, to po co? E, o, nawet mnie nie... A nie, to są dwóch innych gości było. No tak, to, że stracę bohatera, to było pewne. Nawet straciłem zamek, swój pierwszy zamek. Trochę smutne z jednej strony, ale... Tutaj w ogóle też są jacyś goście? A nie, tu jest to. Może jakiś ciekawy czar, którego nie posiadam? Gdzie tam? E, ja tu wszystkie ważne czary widać posiadam. Okej, ten, czekajcie, zamek to jest ten, to jest ten. Dobra, do tego chcę iść. E, chcę iść do tego.
No co prawda może stracę kasę, ale jeżeli na nie tracę, to, to jest jeszcze takie dobre stracenie kasy. No tak, no już teraz to już prawie nie mam w ogóle pieniędzy, ale no widzicie, ich jest naprawdę spora ilość. A i tak nie chcę, nie chcę walczyć tutaj tak bardzo, bo się troszeczkę obawiam. Dobra, może sobie tą rundkę odpuśćmy. Szczerze to ja sobie chcę zobaczyć jeszcze, co tutaj wyprawiają moi przeciwnicy. O, ten idzie do tego zamku. Dobra, nie mogę mu na to pozwolić, czyli znów się teleportuje jednak. Hmm, ależ teleporty. Ależ teleporty. Wrota żywiołów ciągną się i ciągną, ale ja mówię wam, to ostatni... No, nie, zielony nie wie co robić, skoro się tak rusza. Ale to jest już ostatni raz, kiedy daję podziemia, bo wtedy rzeczywiście gra jest za długa i tego nie idzie za dobrze ogarnąć, jak przeciwnicy latają w tą i z powrotem. W ogóle, no tak, to jest mój zameczek, a ja chcę iść do tego zlikwidować niebieskiego. No w sumie likwidować niebieskiego, on nie ma, no tu jest armia wystarczająco mocna, no proszę. Dobra, nawet nie zamierzam rekrutować. Ile dostaję teraz kasy? jedenaście tysięcy. Mało! Mało, ja muszę tutaj zebrać dwieście tysięcy, a już nawet nie wiem z czego będę zbierać te dwieście tysięcy. Tak po prostu mi wszystkiego brakuje. Dobra, o, ten zamek nawet nikt go nie krył. Mogę sobie zrekrutować Feniksy? Mogę. Te też? Mogę, ale znów kasy nie mam. <laughs> Co za życie! Cały czas coś kupuję i nie mam pieniędzy. A jak mówię, złote smoki są naprawdę przekozackie i one mi się przydadzą. One mi się przydadzą, więc wiecie co? Chyba że pójdziemy do podziemia. Tak, zejdziemy do podziemia. I tam troszeczkę pozdobywamy, tam trochę powkurwiamy przeciwników. Jak się zgromadzi odpowiednia ilość pieniążków, o, i pomarańczowy nie żyje, to wtedy się tam innymi sprawami zajmę. Dobra, tak, populacja borsuka się zwiększa, nie, żadnego borsuka. To po prostu tydzień borsuka jest. O dobra, tu jest przejście, tu jest w ogóle jakiś portal, którym nawet i tak nie zamierzam... O, tu nie byłem, wiedziałem, że tu nie byłem. E, Okej, okay, mogę tutaj i schodzimy tu do podziemia. Zaraz zobaczymy, bo ja sobie tutaj tak naprawdę nie przechodziłem jakoś tak bardzo wiele. Tu zaraz się gdzieś teleportujemy, znajdziemy jakieś zamki. Im więcej zamków będę odbijać, tym więcej kasy będę zarabiać i przy okazji będę denerwować przeciwników, których siła armii po prostu zacznie spadać. A to jest dla mnie korzystne. Oni bowiem próbują, wiecie, rekrutować w każdym zamku prawie coś. Nie skupiają się na jednym tak mocnym bardzo bohaterze. Dlatego myślę, że to jest dobra myśl, że zacznę odbijać, zacznę ich bić, oni będą po prostu bez szans. Dobra, czy my tu coś mamy? Mamy tu jakiś zamek w okolicy? Jest ten, bastion. Dobra, ale on jest i tak trochę daleko. Zamiast tego to bym zobaczył, co my tu na przykład gdzieś mamy. E, dobra, tu mogę się gdzieś teleportować. Nie, tu chyba nigdzie nie ma terenów, skoro nie mogę. E, dobra, walić to. To chyba pójdziemy jednak na ten zamek po dróżce. To sobie trochę pochodzimy. To już było odwiedzone, okej. I tu zaraz będzie zamek, na który zaatakujemy. Tak, niech cierpią. Zaczniemy ich atakować wszystkich. E, niech tracą naprawdę. Im więcej stracą, najlepiej to, żeby atakować zielonego. Niegdyś pomarańczowy był potęgą, teraz zielony stał się potęgą. Jego bohater jest mocny i coś czuję, że on może mieć też mocną armię. No, a ci sobie latają, gdzie się da. Gdzie mogą, tam latają. Dobra, tędy do zamku droga, czyż nie?
A nie, jednak tędy. Aha, no to weźmiemy teleport. <laughs> Pomyłka. I tak, to jest zielony, ma trochę armii, ale myślę, że ta armia, no właśnie, przy mojej armii, jeszcze jak nie ma bohatera, to dosłownie nie mieli szans. O, to było nieodwiedzone, to zwiększamy moc. A jakby inaczej, niech się moc zwiększy wystarczająco mocno. A, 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 a. Jezu, jak oni się przemieszczają, to człowiek dostaje oczopląsu. Na powierzchni i tak mam sporo zamków, jak mówię, już mam czterdzieści tysięcy, ta kasa zaraz się po raz kolejny mocno wzmocni. Na razie z tym ich najsilniejszym bohaterem nie zamierzam walczyć. Jeżeli już będę miał walczyć, to prawdopodobnie będzie to taka... O, atak zwiększyć można. Czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem? Tu zaraz wiedzę sobie zwiększymy. E, moja postać to już będzie przekozacka, po prostu jeszcze nigdy w Herosach chyba nie miałem aż tak mocnej postaci. O, no naprawdę, no z tą postacią idzie... O, jeszcze sobie zwiększymy po raz kolejny moc. Idzie tutaj koksić, a mi są przede wszystkim potrzebne złote smoki, ale to jeszcze dro- długa droga przed nami, no chyba że zaczniemy znów jakieś zamki podbijać i nie stracimy przy okazji żadnego. To wtedy w miarę się może rozwiemy. Tam ci gdzieś koło mojego zamku. O, znów pomarańczowo odbił ten zamek. Boże, ile oni walczą o ten zamek. Ten zamek musi być niesamowicie ważny dla każdego. Tylko ja się jakoś o niego tak nie biję. Znów atak zwiększony. Boże, ja naprawdę mam za mocną armię. Czekajcie, mogę tu gdzieś się teleportować. Znów tym razem obrona jednak. Trzeba w obronę. Nie tylko atakiem człowiek będzie żył. O, i zaraz zobaczymy, jak wygląda okolica. Bardzo dobrze. Niech, niech wygląda najlepiej fajnie, niech tam będzie zamek. Jak będzie zamek, ja będę w stu procentach zadowolony. Okej, Jezu, nie teleportujcie się tyle razy. Ej, przejął mi zamek. Co za menda. Przejął mi zamek i to nawet wiem, gdzie się znajduje ten zamek. Tutaj. O ty gnoju. Ale dobra, walić to, ja wam zaraz tutaj przejmę jakiś zamek, obym widział. O, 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 jest zamek, którego potrzebuję. Wrota żywiołów. Oni mi zabrali dwa wrota żywiołów, to i ja im zabiorę wrota żywiołów. Nie ma tak dobrze. Każdy będzie walczył o swoje. Pięknie. Mogę rekrutować, aczkolwiek nawet jeżeli... Dobrze, nie, nie będę rekrutować, nie. Ja chcę złote smoki. Ja chcę złote smoki i w dupie to mam. Złote smoki muszą być. Yy, po raz kolejny obrona. Nie da się, naprawdę zaczynam bać o swoje statystyki. No zobaczcie, one są naprawdę przekozackie. Za niedługo to jeszcze wszystko sięgnie pięćdziesiątki. Takiego bohatera jeszcze nigdy nie miałem, dlatego jestem bardzo zadowolony z niego. Aha, aha. Niech się pomarańczowy trzyma, bo im dłużej on żyje, ten biedak, to wiecie, tym lepiej dla niego. O, zielony, tak. Podbijaj sobie tereny jeszcze. O, znów niebieski przejął ten zamek teraz. Tak, niebieski, tak. Pomarańczowy znów pewnie go odbije. Jezu, ten zamek jest aż tak ważny, really? Czy my tu coś mamy? No jasne, mogę sobie po raz kolejny... Z... No nie, ja aż się sam boję o to zwiększanie statystyk, bo one już są przekozacko zwiększone. E, dobra, udamy się gdzieś nam na wschód, skoro jest tu kamieniołom, to jest może jakaś szansa, że... O, zaraz zobaczymy zresztą okolice, że będzie zamek, po prostu, że będzie zamek gdzieś tam. A, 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 gdzie wychodzicie, gdzie wychodzicie? No trochę mi zajmie zapewne podbijanie wszystkiego, więc zgaduję, że w kolejnym odcinku i tak się jeszcze na pewno z wrotami żywiołów nie wyrobimy. To po prostu... O, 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 Tu jest ta moja postać z fajnymi artefaktami? Owszem, ale ona nie ma armii. A tu idzie ten najsilniejszy. Wiecie co? Nie, nie, nie będę rekrutować. Znaczy, zrekrutujmy... Kurwa, znów stracę wszystko. No dobra, tych zrekrutujemy. Jeszcze tych i koniec. Straciłem dużo kasy i tak wystarczająco dużo. Żeby coś stracił po prostu. A nuż coś straci. A pewnie nie, ale walić to. Ja sobie odbiję inny zamek, jak choćby ten loch. Fajnie, loch odbiłem, jestem już trochę zadowolony, szczególnie, że loch to jest pierwotny zamek tamtego, więc duża szansa, że on tutaj może rozpoczął swoją, wiecie, batalię. O, <laughs> kolejne rozwinięcie sobie ataku. Sweet. Naprawdę, no ten mój atak będzie przekozacki. Tam stracę pewnie kilka fajnych artefaktów, no bo zielony na pewno wygra, skoro to jest jego naj... No kto zaś mi tam idzie? No tak, przejmij, przejmij. Prawie nic nie stracił, ale, <clears throat> ale co tam? Mogłem nie rekrutować, głupi ja, ale przynajmniej on nie zrekrutuje, trzeba w ten sposób patrzeć. Co z tego, że straciłem, on nie zrekrutuje chociaż. Um, dobra, trzeba ratować zamek, słuchajcie. Miejski portal, to jest chyba ten zamek, czyż nie? Tak, to jest ten, idziemy. Nie pozwolę zabrać mu mojego zamku. Pięknie. Stracił i o, nawet miał te, te jakieś te artefakty. Takie nie najgorsze. Yy, ja chcę wrócić po raz kolejny tutaj, do tego lochu. Tak. Chcę tutaj wrócić, skoro tutaj sobie już troszeczkę pozwiedzałem, to czemu nie pozwiedzać jeszcze więcej? Yy, się znajduje jakaś smocza utopia, ona jest raczej na pewno odwiedzona, ale co tam, można zawsze sprawdzić, a nuż tu nikogo nie było. Aha, teleportowałem się w miejsce, z którego nie mogę wyjść. Fajnie. E, naprawdę, nie, jak ona jest odkryta, to na pewno tutaj, wiecie, nie ma strażników, to ktoś tu był. I nie wierzę, żeby wtopił. <laughs> Na tym poziomie gry pokonać teraz smoczą utopię to jest banał. No na początku to są naprawdę wielkie bonusy, no i... No ale też jest trudno na początku gry. Ale teraz to nie powinno być. W ogóle ten koleś może wyjść gdzieś tutaj, tu musi być tam, to wiecie, ta czacha, z której się wychodzi. W ogóle ktoś jedzie autem. No tak myślałem, patrzę się, ktoś jedzie autem tam w moim kierunku, ale nie. Jednak nie do mnie. Eee, eee, coś tu mamy? Jakieś takie puste te tereny, wiecie, nic ciekawego tutaj nie mam. Mam dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Eee, jak będę miał złote smoki, pomarańczowy przegrywa. Oh no! Zginął. No zobaczcie, czyli został już tylko sojusz brązowy, niebieski, e, zielony, czyli oni się już sami nie wybiją. A ten gdzie idzie? Ten gdzie idzie? Boże, bez teleportów ludzie! Czy tam komputery. Tak nie wolno, tak nieładnie. Czy tu nie ma gdzieś... O, jest zamek. Fajnie. Kolejny odbijamy. Jak... O, i będę musiał zostać w tym zamku, żeby sobie troszeczkę nagromadzić punktów e, many, która zaczyna mi się powolutku kończyć. Można. No, widzicie, oni nie rekrutują za dużo, bo oni pieniędzy już nie mają. Też im odbijam te zamki, to oni wcale bogaci nie są. Ale jak mówię, będzie z te dwieście tysięcy? Będą złote smoki, teraz to pewnie będzie więcej kasy trzeba. Ale damy radę. Damy jakoś radę, co najwyżej posprzedaję niektóre nieważne artefakty, aczkolwiek już nie mam za dużo tych nieważnych artefaktów.
Zobaczmy statystyki. To mnie interesuje, jak się rozwija bron-, zielony, bo on na pewno się rozwija. No tak, on nie jest wcale słaby, ale przy moich statystykach wydaje się słaby, tylko że on może mieć mocną armię. A w ogóle właśnie jak tam, jeżeli chodzi o armię, bo nie spojrzałem. Siła armii, no widzicie, on ma mocniejszą, ale to może być armia, wiecie, z wszystkich zamków. Natomiast niebieski i brązowy, no niestety nie mają najmniejszych szans. Okej, tu może być gdzieś na pewno jakiś kolejny zamek. Jestem wręcz o tym przekonany. Dobra, teleportujemy się troszeczkę, żeby szybciej się przemieszczać. Mm. Dobra, chodźmy tutaj, a nuż coś tu za chwilę znajdziemy. Liczę, że znajdziemy coś, bo w tych podziemiach naprawdę sporo jest tych zamków. Yy, a i mi potrzebne są pieniążki. Już chyba myślę, że zarabiam z dwieście, z dwadzieścia tysięcy dziennie. Myślę, że to tak może być. O, o, czekajcie, oni byli koło jakiegoś zamku, tylko nie wiem, czy koło mojego bastionu, czy koło ich bastionu. No przynajmniej jest jeden, bo ten mniej, więc teraz wiecie, aż tyle ich tu nie chodzi. Nie ma nikogo? Nie. E, ktoś tu jest. Ktoś tu jest! A jednak. Zobaczcie, ktoś tam jest. Teraz myślę, czy się tam teleportować? Hmm, to jest ten zamek? Nie, bo to nie jest chyba w podziemiach. Tak, to jest ten zamek. Tak, to jest, to jest ten. No załatwimy gościa, wiecie, to już trzeba załatwić, bo jak mówię, im więcej im tych pobocznych bohaterów zlikwidujemy, no tak, herb męstwa. Yy, herb męstwa niech będzie. W sumie to właśnie herb męstwa, bo to zwiększa morale, więc to niech będzie tu. O, morale są już dodatnie. Yy, okej. Hmm. Dobra, teleportujemy się z powrotem gdzieś tutaj. Znów trochę drogi nadłożę. O, tu jest kolejny zamek w sumie. Dobrze, że teraz go zauważyłem. E, to chodźmy tu mniej więcej i się zaraz tam teleportujemy. Tak, jak koleś, wiecie, przeciwnicy się teleportują, to czemu ja mam się nie teleportować? Też będę taki ham. E, no i w kolejnej rundce jest już nasz, tak jest, przeciwnik będzie nasz. W sumie tamten zamek chyba kiedyś był mój, tak przez bardzo krótką chwilę, ale jednak był chyba mój. Okej, tak, oni zaczynają tracić, oni się zaczynają gubić, moi drodzy. Tutaj już nie ma za dużo do zdobywania. Oni niestety, o, tu jest jakiś brązowy, ale brązowi są naprawdę słabi, ci samo niebiescy. O, to w sumie jest nieodwiedzone. Sobie znów zwiększymy moc. Hmm. Ciekawe, która... O, jakieś zaklęcia. O, już mam moc pięćdziesiąt, czyli jednak już jakaś statystyka doszła do pięćdziesiątki. Sweet. Okej, to jest. To już musiałem kiedyś odwiedzić, bo tu widzę, co się znajduje. Ile zarabiam dziennie teraz? dwadzieścia tysięcy teraz dopiero. No i tak nie jest źle. I tak naprawdę, moi drodzy, nie jest źle. Oj, znów sobie zwiększymy obronę. Bardzo fajnie. Tu znajduje się banda ich, ale to pewnie kosztują, a z ich zamku nikogo nie mam, więc i tak nie będą mi bardzo potrzebni. Jak mówię, złote smoki muszą być moje, a nikt inny. Ja chcę złote smoki.
Tak, bez złotych smoków ja się stąd nie ruszam, choćbym miał dojść na koniec świata, to chcę. W ogóle widzę, że odcinek jest już dwadzieścia dwie minuty mniej więcej trwa, a z tego powodu, że nie chcę, żeby znów się głos rozłaził, a tak się czasem dzieje, jeszcze sobie zwiększymy obronę. Dlatego, moi drodzy, już kończymy. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że podbijemy więcej zamków i jak mówię, przyłączymy do siebie już złote smoki i naprawdę będę mógł zaatakować już zielonego tak ostatecznie i go zniszczyć. Ale moi drodzy, to tyle na dzisiaj, tak więc jeżeli wam się podobało, ocencie, skomentujcie, zasubskrybujcie, zostawcie lajka, my widzimy się już wkrótce. Tak więc cześć i czołem i narka.